Witam wszystkich moich zarówno stałych, jak i nowych słuchaczy. Słyszeliście na pewno kiedyś te słowa: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. I że nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół swoich. Zapraszam do wysłuchania szóstego już podcastu. Dziś będzie o przyjaźni i próbie. Teksty Ewangelii mijającego tygodnia przeniosły nas tym razem do wieczernika. Kiedy zajrzymy do 14 i 15 rozdziału Ewangelii Świętego Jana, usłyszymy zapis pewnej rozmowy, którą autor nazwał pożegnalną. Możemy sobie tylko wyobrazić, co musieli czuć uczniowie w tamtych chwilach, gdzie mieszały się wątpliwości i nadzieje, gdzie radość Paschy, a więc uroczystej kolacji w gronie przyjaciół, zaczęły już przesłaniać obłoki zdrady, kiedy niezrozumiałe gesty Jezusa jeden po drugim odsłaniają prawdziwe intencje Boga. Umycie nóg, modlitwa dziękczynna, wreszcie kulminacyjny moment, jak testament brzmiący: bierzcie i jedźcie. Czytając to, możemy poczuć ich lęk, niedowierzanie, niepewność. To była tak inna Pascha. Ale Chrystus w tych wszystkich słowach i gestach pokazał apostołom i nam, jak wielkim zaufaniem darzy człowieka. Uczniowie i my zaczynamy rozumieć, jak cenny skarb złożył w nas. On, Bóg, który może wszystko, cały siebie oddaje nam, człowiekowi. Już nie nazywam, mówi was, sługami, lecz przyjaciółmi. Jaka jest różnica między tymi dwoma? Przyjaźń zakłada pewien rodzaj poufałości, więzi, czasem bardzo intymnej, mogącej pozwolić sobie na więcej i opiera się zawsze na zaufaniu. Sługa robi to, co do niego należy, spełnia obowiązki. Może to robić z różnych powodów. Z przywiązania, z wyrachowania, czy nawet ze strachu. Nie wnika umysłem i sercem w istotę swojej służby. Z tej samej definicji praca jego to serwis, usługa, zakres obowiązków. Przyjaciel zaś to ktoś najbliższy. Jezus mówi: nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. To wszystko oznacza oddanie części siebie, dowód wielkiego zaufania i niemal rzucenia się w przepaść, to jak podjęcie największego ryzyka. Tak, Bóg powierzył siebie w ręce człowieka. Zaufał mu bezgranicznie. Wyobraź sobie teraz, to trudne, ale spróbuj spojrzeć na tą scenę z perspektywy Boga. Z całym swoim jestestwem, w jedności Trójcy, w jednej naturze, w jednym momencie, w tym właśnie miejscu na ziemi, wobec 12 nieświadomych tego, co ma nadejść ludzi, ze świadomością, co go czeka za kilka godzin, staje On, Bóg, bezbronny i szczery, i nazywa nas, ludzi, swoimi przyjaciółmi.
Ta przyjaźń podejmie już za chwilę ciężką próbę. W sekwencji następujących po sobie zdarzeń szybko zostanie zweryfikowana. Okaże się, czy uczniowie zdali egzamin, czy okazali się godnymi zaufania. Ten rodzaj próby czeka także każdego z nas. A co kiedy okaże się, że muszę dla tej przyjaźni zrezygnować z tego, co kocham, z tego, do czego jestem przywiązany? A co kiedy będę musiał położyć na szali swój majątek, swoją karierę, swoją pozycję, aby bronić prawa moralnego? A co kiedy stracę posłuch i szacunek w oczach ludzi, broniąc zasad mojej wiary? A co kiedy będę musiał opowiedzieć się za Chrystusem, kiedy wszyscy wokół się Go wyprą? Chrystus w tych prostych słowach mówi, na czym polega miłość, do czego jesteśmy powołani, ale i również poprzez sakrament chrztu wezwani i zobowiązani, a przez swoją mękę i krzyż, ofiarę, pokazał, że wierność wymaga czasem ofiary. Musimy zacząć traktować słowa Jezusa bardzo poważnie. Trzeba nam, kochani, wziąć do serca i zrozumieć, że wiara to nie jakieś żarty, to nie zabawa, to nie jakiś zbiór rytuałów i ceremonii, to nie dodatek do czegokolwiek w życiu, ale to życie, to wierność, stałość i gotowość do podjęcia walki, a nawet do złożenia najwyższej ofiary. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia. Ksiądz Piotr.